Kochani, jeśli chodzi o moją sałatkę krabową,
Sałatka krabowa, moi drodzy. Musimy się odmóżdżyć.
to jutro Wam zrobię zdjęcia, bo zrobiłam tą sałatkę po południu u mojej mamy w domu i był wtedy mój brat i bratowa.
Okej.
I już w trakcie jej robienia wszyscy ostrzyli sobie zęby, że będą ją jeść.
Ja myślę, że jak ona robi taką sałatkę u siebie, to znaczy, jak ona robi sałatkę, to w serialu Przyjaciele była scena, jak Rachel zrobiła ciasto. Czekajcie. Friends, Rachel, deser. Co tam było w tym deserze? Ale po polsku bym chciał. Można po polsku? Bo ja nie umiem po angielsku. Co było w tym cieście? O, nie pamiętam. O, dobra. Mustard. Kusztard. Czekajcie, teraz tak. Translate. Tak, hiszpański. Zajebiście. Właśnie o takie mi chodziło. Biszkopty, dżem, krem, maliny, więcej biszkoptów, wołowina podsmażona z groszkiem i cebulą, więcej kremu, banany i bita śmietana. I wydaje mi się, że właśnie tak to wygląda. Że jak ona robi sałatkę, to tak właśnie ludzie czekają na jej jedzenie, nie?
It tastes like feet.
No Ross powiedział, że to smakuje jak stopy, nie? I tak mi się właśnie, tak musi być. Ela Gawin coś gotuje i ludzie mówią, kurwa nie.
Także ja po prostu nie zdążyłam jej w ogóle sfotografować, bo nikt się nie mógł doczekać, żeby skosztować i musiałam szybko ją zanieść na stół.
Mhm.
Ale jeszcze dużo zostało, bo wyszedł mi kilogram tej sałatki.
Dżem i wołowina. Ale wołowina smażona z cebulą i groszkiem. Dżem, biszkopty i bita śmietana.
Także dużo
Skąd ten zna smak stóp? A kto nie zna?
zostało, więc jutro Wam sfotografuję i napiszę, jak tą sałatkę zrobiłam. Otóż to jest bardzo prosty sposób, mianowicie
O, zaraz się dowiemy, jak przygotować się na to, żeby wstrzymywać żygi w momencie, gdy ktoś nam poda coś bardzo niedobrego.
kupiłam sobie w sklepie przedwczoraj takie paluszki krabowe mrożone, rozmroziłam je. Po prostu
Tutaj się nasuwa pytanie, czy jak jej stopy, czy ogólnie jak stopy. Wiesz co jest najgorsze? Że mózg potrafi naprawdę wpłatać figla. I jak mówisz o jej stopach, to nagle w głowie masz wyobrażenie tego.
I bardzo cię, i szczerze cię nienawidzę. Przez to, że ty mi to robisz, nie?
je z zamrażarki i wstawiłam do lodówki. No i jak dzisiaj je wyciągałam z folii,
Co to za mrażarki? Przepraszam bardzo.
bo mrożone, rozmroziłam je.
Aha, te krabowe paluszki.
Po prostu wyjęłam je z zamrażarki i wstawiłam
Wiesz, że Shiro była u Elki, lizała jej stopy?
do lodówki. No i jak dzisiaj je wyciągałam z folii,
Muszę chyba tutaj ten... pomyśleć nad zmianą moderacji.
to były już rozmrożone, były suche, nie były jakieś
U mnie to raczej autyzm na słowo bardziej, przepraszam. Ina Gaming. Kim jest Ina Gaming? Ja nie wiem, kim jest Ina Gaming. Teraz nie ma w ogóle tych. Ja nie wiem, kim wy jesteście. Ja nie, to jest najgorsze, że ja nie wiem, komu ja odpowiadam i z kim mogę bardzo żartować, z kim nie mogę żartować. Mati, chcesz z tego nagrania na PW? No dawaj.
rozrzedzone i sporo tych paluszków było. Tylko ja je kupiłam w Lewiatanie, chyba dosyć drogie były. Chyba ze 20 zł dałam za te paluszki krabowe, albo na pewno kilkanaście złotych.
Cześć Filip, jestem. Cześć, cześć, no.
Prawdę mówiąc, zapomniałam nawet cenę sprawdzić wtedy, bo się spieszyłam, jak
Zoba. Królowa życia. Nie patrzy na cenę, kupuje.
robiłam zakupy. No i do tego po prostu kupiłam puszkę kukurydzy. Pora miałam
Ze mną nie możesz żartować, bo ci najebie. Ty się co najwyżej najebać możesz sam, chłopaku.
w domu, używa się białą część pora.
No później wyzwaniasz do mnie. Kurwa Mati, szanuję się, kurwa. Kuba to jest ochlapus, kurwa, taki, że nie dawajcie mu numeru telefonu. Nie akceptujcie go na Instagramie. Niech gnije, kurwa, w tych prośbach. To jest menel.
I puszkę ananasa, taki pół puszki ananasa.
Przepraszam.
Po prostu kupiłam puszkę kukurydzy. Pora miałam w domu, używa się białą część pora.
Mhm.
I puszkę ananasa, taki pół puszki ananasa miałam też u mojej mamy w domu, bo już kiedyś się przymierzałam do tej sałatki.
Pora na mnie. Ananas, por, kukurydza i paluszki rybne.
Czyli w zasadzie taką sałatkę można zrobić, bo takie paluszki można mieć zamrożone, krabowe.
Krabowe.
I te mrożone są naprawdę bardzo dobre. Jakoś nie widziałam różnicy. Świeże to chyba ciężko jest kupić i przypuszczam, że przeważnie wszędzie się używa tych mrożonych. Ale a propos, dzisiaj rozmawiałam z Moniką Schuster, moją koleżanką. Ona powiedziała, że mogę używać jej nazwiska, bo
Mhm. Ala powinna iść do programu Damy Wieśniaczki jako dama.
jak pytałam, jaki chce
Zależy, czy by dała.
mieć pseudonim artystyczny, no to powiedziała, że Monika Schuster. Bo jej proponowałam Czarnooka Monika, Monika z Miechowa, czy jakieś tam inne, a jej się podoba
Czemu kukurydza? Bo kolbiarz jej zawrócił w głowie 1,5 roku temu.
tak jak ja, czyli że ja też używam imienia i nazwiska.
Dałaby?
No i słuchajcie, Monika powiedziała, że te paluszki to nawet koło kraba nie stały, że tam prawie w ogóle nie ma kraba, że to jest zmielona ryba i jakieś tam elementy koloru są i takie smakowe, że jest po prostu
Aha. Mhm. Elementy koloru. Normalnie masz paluszki rybne i to masz skład. Zmielona ryba 80%, 20% kredki świecowe.
jakaś mączka o zapachu kraba dodana, no ale nie wiem, może nie jest
O, i mączka. To 10, 15% kredki świecowe, 5% mączka.
tak źle, może tam jednak jest krab. No w każdym razie pokroiłam tego kraba tak w takie talarki, w zasadzie w takie kosteczki małe, w takie kostki. Puszkę kukurydzy użyłam, pół puszki ananasa i pora taką właśnie białą część pokroiłam. Do tego dałam majonezu, posoliłam i trochę pieprzu dodałam. Tam w przepisie jeszcze pisało, żeby dać jogurt. Miałam jogurt, ale stwierdziłam, że to jakieś za rzadkie będzie, także użyłam tylko majonezu.
Pewnie, że tak.
Potem schłodziłam tą sałatkę w
Kilogram sałatki jej wyszedł. Puszka kukurydzy, ananas, por, majonez i krab. To ile on tego majonezu najebała tam do tej miski?
lodówce i słuchajcie, była bardzo smaczna.
Pół kilo. Pewnie.
I ja strasznie dużo tej sałatki zjadłam, chyba 2 miski. <laughs> Moja mama nie chciała, powiedziała, że
Bo nic nie żresz, bo organizm potrzebuje jakiegokolwiek jedzenia. Dla ciebie wszystko jest pyszne, Ela. Ty nie jesz, tylko chlejesz i jarasz. Więc jak włożysz coś do buzi, to kubki smakowe, przełyk po prostu uradowane, że to nie jest zupa chmielowa.
ona się brzydzi jakichś krabów. No tam brat z bratową sobie skosztowali, też smakowała im.
<clears throat> Cały słoik dała?
I jeszcze dużo tej sałatki zostało, tylko że ona jest u mojej mamy w lodówce, także jak wam tak bardzo zależy, to mogę zrobić jutro zdjęcia tej sałatki. Nie, żebym kłamała i dopiero miałabym ją jutro zrobić, tylko po prostu jak jutro będę u mamy dosyć wcześnie, to od razu ją wam sfotografuję.
Zjadłbyś taką sałatkę, Jakub?
W każdym razie, jeśli chodzi o proces
Jakby nie jestem zdziwiony, nie? Jakby ktokolwiek inny to napisał, to wiesz, to trochę bym się mógł zmartwić, natomiast jako, że ty to napisałeś, to kumam.
przygotowywania, no to niestety, ale nie mam tego nagranego.
Kaktusik, możliwe.
Również z tego powodu, że moja mama nie za bardzo mi pozwala w ogóle u siebie w domu ani robić zdjęć, ani filmów.
Dziwisz się?
Także ja tak
Ja też bym zjadła i też się nie dziwię, Shiro, nie? Jakby, jeśli chodzi o was, to jest git.
tylko mogę ukradkiem
Koniecznie ugniatana stopami Eli, dla aromatu, dla grzybomatu chyba.
gdzieś tam coś pstryknąć, jak coś gotuję w kuchni,
Grzybomat, nie? Taki impost od Eli Gawin. Smród może ci przesłać.
czy też przyrządzam.
Z reguły zawsze ona wchodzi i przyłapuje mnie na gorącym uczynku, że robię zdjęcia. I ona się złości, że tam jej fotografuję mieszkanie, boi się, że też jej będę robić zdjęcia i tak dalej. Także też z tego powodu nie chciałam u mamy robić tych zdjęć. Natomiast skoro tak was bardzo interesuje, jak ja gotuję różne rzeczy,
Ja przeczytałem, Filip, że z robaczków kolor jest pozyskiwany. Czerwony, nie?
to może tutaj w domu będę po prostu tą produkcję pokazywać. No tylko, że akurat kuchnię mam wysprzątaną,
<laughs> Tak. A i mi ostatnio tutaj zaczęły włosy odrastać, nie wiem, czy widzicie.
ale ja jeszcze w ogóle nie robiłam remontu w tym moim mieszkaniu, odkąd do niego się wprowadziłam.
Kiedy jesteś fotografem i własna matka boi się, że zrobisz jej zdjęcia.
A wprowadziłam się tutaj, jak moja córka się urodziła.
Co, przepraszam, co?
Ale ja jeszcze w ogóle nie robiłam remontu w tym moim mieszkaniu, odkąd do niego się wprowadziłam. A
Nie, no ja w szoku. Mi się wydaje, że, znaczy jak patrzę na te filmy, to mi się wydaje, że świeżo po remoncie jest.
wprowadziłam się tutaj, jak moja córka się urodziła. Także ściany są trochę tam miejscami przybrudzone.
Tarta pięta.
Ja się wymieniałam z sąsiadem z mniejszego mieszkania na większe. Także tu już były płytki zrobione, już były panele położone. Tych płytek nie szczególnie lubię, bo w tym mieszkaniu, w którym
Tarta owocowa i tarta gawinowa.
wcześniej mieszkałam, miałam takie fajne, ładne, które sobie sama wybrałam. Trochę mi się te płytki w łazienkach i w kuchni nie podobają, ale to nie było sensu, żeby to zrywać, robić od nowa, jak już to było zrobione.
Waldemar, dawaj.
Na szczęście panele podłogowe były położone takie jasne, tak jak miałam właśnie w tym mieszkaniu, w tym samym bloku, tylko w innej klatce mieszkałam, miałam mniejsze mieszkanie wtedy o połowę.
Na brief. Cześć, cześć, Tirsi.
Ja się wprowadziłam na to osiedle tutaj na ulicę Ceglarską jeszcze przed 2000 rokiem, także na tym osiedlu mieszkam 26 lat. Dobrze mówię? Tak.
No.
A wcześniej na osiedlu podwawelskim, w mieszkaniu moich rodziców mieszkałam prawie 30 lat. A jeszcze wcześniej mieszkałam w innym miejscu, ale to może kiedyś opowiem przy innej okazji. No w każdym razie, jeśli chodzi o tą sałatkę, to jutro Wam zrobię zdjęcia, natomiast chyba mnie trochę podpuszczacie.
No tę sałatkę właśnie.
Nie sądziłam, że Was to interesuje i spieszyłam się poza tym, bo musiałam szybko wyjść i nie zrobiłam tych zdjęć.
Interesuje jak najbardziej. Mhm.
No a wracając do takich vlogów kulinarnych czy innych, to
O. Ja bym oglądał.
chętnie bym to zrobiła, z tym, że no moja kuchnia trochę wymaga remontu. Nie wstydzę się jej, bynajmniej jest duża, przestrzenna, ładna. Mam
Pewnie widzieliśmy zdjęcia. Kompletnie nie jest obdrapana. Nie jest obdrapana. Bardzo czysta jest.
No lśni tam.
Fajną lodówkę, taką dużą z magnesami i piec ładny i w ogóle wszystko.
Pewnie.
Z tym, że oczywiście hejterzy się od razu przyczepią, jak zacznę coś nagrywać, robić zdjęcia, że a
Dużo nie biorę. Do japy bierzesz dużo, Filip.
tutaj stolik brudny, a tutaj ściana pomazana, a tu fugi przyciemnione, a
Podłogi też nie myła. Siebie też nie myła.
tu coś. Więc trudno byłoby mi, gdybym chciała sfotografować, że gotuję makaron tam z jakąś pastą na
Mhm. Ona by tak sfotografowała. Czajcie, ona ile lat jest w zawodzie? 40? Ona ma 70? 40 lat w zawodzie jest, tak? I ona ciągle takie same zdjęcia robi. Ciągle z góry. I ona ciągle mówi, że jest fotografem.
przykład. Trudno by byłoby mi wcześniej czyścić, szorować, malować i odświeżać całą kuchnię po to tylko, żeby nagrać ten film.
Co ty możesz o tym wiedzieć? No w sumie ja mogę wiedzieć, że niedużo, to prawda.
No bo ludzie by chcieli, żeby to była taka kuchnia, jak
Protip do jedzenia buldaka, daję parę plastrów sera. Jeśli chodzi o Buldak Challenge, to nie chodzi, że ma to smakować, tylko ja chcę jak najszybciej to zjeść i żeby jak najmniej mnie dupsko paliło. Ale ma mnie palić ku uciesze gawiedzi.
w telewizji się robi te vlogi kulinarne, jakieś nagrania, no to oni mają zupełnie nowe naczynia i całe właściwie nowe wnętrze, prawda?
<clears throat>
No wiadomo, że w domu się ma jakieś patelnie czy garczki, których używam już jakiś czas, więc one już nie wyglądają na nowe.
Garczki. Czepiasz się profesjonalistki, zazdrość cię zżera i tyle. No to jest trochę tak, że przemawia przeze mnie zazdrość.
Czasami są trochę obite, czy tam ciężko je
Po prostu najlepsza rzecz, jaką robi to fotografia. Problem w tym, że nawet to <laughs> robi skrajnie beznadziejnie. Elka skończyła studia w 95 roku, więc jest 30 lat w zawodzie. Czyli ona fotografuje tyle, ile ja mam lat.
doczyścić, tam
Wiecie w ogóle, że za miesiąc mam urodziny? Dokładnie za miesiąc. Za miesiąc i 5 minut mam urodziny. 30. Nie do końca mi się to podoba.
brzegi patelni, jakieś inne elementy. To kurde, jakbym miała tutaj nagrywać w mieszkaniu, to ja bym musiała chyba wszystko z tej kuchni wyrzucić i kupić w ogóle nowe meble.
Kto pytał? Stary Seby. <clears throat> Starość nie radość.
Zaraz się do mnie hejterzy przypieprzą, że tu gdzieś mam uchwyt w szafce urwany, a tu może szybka pęknięta, akurat nie mam pękniętej, a tu może okleina odklejona,
Wszędzie. Ty nie masz uchwytów. Nie odklejenie, tylko brud. Brud się przykleił.
<laughs> a tu jakiś pająk chodzi po ścianie.
No. A to, że nasrane w przypadku się przyczepią. A kto nie ma nasrane w kuchni? Pewnie Ela. Kto nie chodzi napierdolony ciągle. No, hejterzy będą mi gadać, że o, znowu się czepiają, że się nie myje. No, a Wskażcie mi kogoś, niech pierwszy rzuci kamieniem, kto się miesiąc nie wiem, no niech pierwszy, no przecież to normalne jest. I zaraz się hejterzy doczepią, że mam wszy. O, la Boga.
Karaluchy nie wyłażą w każdym razie spod szafy, podłoga jest umyta.
No. A hejterzy zaraz powiedzą, że karaluchy mam. Albo że na przykład drzwi się od lodówki nie otwierają, bo są przyklejone od syfu. Zaraz się hejterzy przyczepią. Masakra z tymi hejterami.
No i oczywiście się dowiem, że mam brudne ręce, paznokcie, tłuste włosy, wąsy i ogon, więc no to nie jest wszystko takie proste.
Ani Ina Gaming, dzięki.
Słuchajcie, dobrze kończę,
Nie wychodzą, bo się syfu boją. Nie wychodzą, bo są przyklejone do podłogi.
bo prawdę mówiąc,
Mati, a te wszy to gdzie ci się mają przyczepić? Waldemar, coś mówiłeś, że Shiro lizała stopy Eli Gawin. Masz dokumentację na to, tak? Napisz do mnie na priv. Tak myślałem.
kolega czeka, że do niego zadzwonię od półtorej godziny, a ja tu sobie z wami piszę i nagrywam. Ale on i tak chodzi nad ranem spać, więc mam nadzieję, że się dodzwonię. Tylko nie wiem, co mu powiem, dlaczego nie zadzwoniłam, bo półtorej godziny temu mu napisałam właśnie temu mojemu ochroniarzowi, co przychodzi na live czasami, bo mam dwóch,
Miałem iść spać, ale niezłego pazura masz, no to mnie nie było. No, troszeczkę się pozmieniało.
którzy się wymieniają.
A czy to już jest traktowanie jak znęcanie się nad zwierzętami? Pułapki lepiące się nielegalnie chyba. Nie wiem, ale jeśli w domu powstaje naturalna żywica na płytkach, to chyba jest to tolerowane, wiesz?
Półtorej godziny napisałam jednemu z tych kolegów, że do niego zadzwonię za 10 minut. Czekał, czekał, potem sam zaczął dzwonić na Messengerze, ale ja wtedy pisałam z wami, więc mu napisałam, że zadzwonię nieco później, bo się kąpię. Wcale się nie kąpałam, dzisiaj się chyba nie będę myć, nie chce mi się.
Pewnie, że tak. I wczoraj się nie kąpałem. I dzisiaj się nie kąpię. Po to się myć raz w tygodniu? Codziennie myć? Po co wody się tyle marnuje? Raz na 2 dni. Raz na 4 dni jak się umyjesz, to jest ok. Raz na 7 też jest ok.
No ale tak mu napisałam,
No, raz na tydzień wystarczy, napisał Jakub. A Jakub to jej kolega jest.
no bo co mu miałam napisać? A teraz się zastanawiam, jak ja mu się wytłumaczę, że półtorej godziny nie zadzwoniłam. Nie wiem.
To niby codziennie się myje, wytyfy.
Chyba muszę mu prawdę powiedzieć. Czasami nie ma co zmyślać, lepiej powiedzieć prawdę, że tutaj rozmawiałam z gangusiami i mnie zagadaliście.
Konwert, nie ma problemu, dzięki.
No to dobrze, dobranoc, kolorowych snów.
Szanuję za podejście, codziennie wody szkoda, planeta się niszczy. Tak, dokładnie.
Bo prawdę mówiąc, ja jutro muszę dosyć wcześnie wstać, o 8 rano, chociaż jest wolny dzień.
Wiadomo, bo masz sprawy. Bardzo ważne.
A jeszcze myślałam, że sobie chwilę pooglądam telewizję. No rano chyba wstanę troszkę niewyspana, ale akurat tak
Pewnie prysznic jej też brudny, dlatego się nie myje. Nie rozumiem, dlaczego napisałeś pewnie. Bez tego pewnie by było o wiele lepiej. Prysznic jej też brudny, dlatego się nie myje. Twierdzące zdanie.
mam dzień ułożony, że będę miała trochę czasu po południu, żeby się przespać.
Ja to po tygodniu sobie zeskrobuję. Zaraz się zżygam.
Więc myślę, że nadrobię zaległości. I jeszcze chciałam dodać taką informację, że ponieważ dostałam faktycznie od Was takie ładne prezenty, gremlinsy, to myślę, że rzeczywiście podium jutro można by zrobić, z tym, że
Ona ma wannę, w której jest pranie. No właśnie, no to gdzie ona ma się kąpać?
tylko jutro koło południa, że będzie to podium wieczorem.
Bo to nie jest film o Kasi. No właśnie. Zobaczymy, czy o Kasi będzie.
Z tym, że ja nie zacznę zbyt wcześnie. Po godzinie 22 wrócę do domu, więc najwcześniej zacznę o 22 albo 22:30, także bardzo przepraszam, ale nie mogę wcześniej zacząć, bo do co najmniej 21 będę coś załatwiać.
Nie wiem, zaraz zobaczę.
No i jeszcze muszę dotrzeć do domu i tam się ewentualnie jakoś ogarnąć, skoro śmiałabym się wam na wideo pokazywać. No ale obiecuję na 100%, że to podium w każdym razie zrobię. No i to wszystko, dobranoc. To osoby, które śpią, to sobie te nagrania odsłuchają jutro. Dobranoc, pa, pa.
Dobranoc do osób, które to słyszą. Dobranoc dla osób, które nie słyszą. No to nie dobranoc, bo tego nie słyszycie. Pa, pa.